Szymon.
Płaci twoje rachunki.
Radio ESKA.
Halo?
O piękna Cyntio, moja dziewczyno. O, <clears throat> przepraszam.
To chyba była warszawska orkiestra uliczna, a nie opera.
Poczekaj, pięknie. Właśnie, co sądzisz o tym głosie niebiańskim?
No, jest cudowny, to są właśnie moje klimaty.
A powiedz mi, jakbyś określiła, to jest bas, baryton, co to było?
No, bardziej pod bas, chociaż trudno stwierdzić.
Żena.
Pod bas, pod bas, widzisz, Iga, i już. Dobra, witamy cię serdecznie, tu ESKA.
Cynthia, to dokładnie, dzwonimy do ciebie oczywiście w sprawie pieniędzy, bo wysłałaś do nas SMS-a. Opowiadaj, o co chodzi?
Tak. No, uczę się śpiewu operowego
No.
Tak.
i potrzebne mi jest jakby pieniążki na zapłacenie kolejnej raty za tą naukę, czyli za 2 semestry.
A
A nie jest tak po prostu prosto zamknąć się, no nie wiem, w łazience z dobrą akustyką i rozpocząć śpiewanie bez żadnego prowadzenia za rękę?
pod prysznicem.
Bardzo ciężko, bardzo ciężko, bo takie śpiewanie jest dosyć abstrakcyjne w pojęciu.
Ciężko.
Jeżeli nikt ci tego wcześniej odpowiednio nie wyjaśni, to ciężko jest samemu się nauczyć.
Aha.
Chociaż śpiewam w łazience.
A
<laughs>
Śpiewasz.
twoi sąsiedzi są tolerancyjni?
Właśnie sąsiedzi nie są tolerancyjni, bo mieszkam w mieszkaniu i mam wszędzie naokoło sąsiadów. Na górze, na dole.
No rozumiem. Niech żyje karton gips.
Słuchaj, no musisz śpiewać w jakiejś takiej specjalnej, zbudować sobie jakąś taką budkę, terrarium takie
Tak.
Komorę
dźwiękoszczelne.
A zbuduję, a zbuduję.
izolatkową.
<laughs>
Dobra.
Cynthia, ile taka rata za dwa semestry nauki śpiewania operowego kosztuje, co?
No, 3900.
Strasznie drogo.
My tak nie za bardzo wierzymy, bo to, że ja mam talent w śpiewaniu, to już wiemy, że Iga pięknie też, prawda, miksuje, tutaj dyryguje.
No właśnie, to już wszyscy wiedzą. Dyryguję.
Natomiast my chcemy mieć jakiś dowód od ciebie, że naprawdę śpiewasz.
No ja bym chciała naprawdę dać dowód, ale właśnie dzisiaj nie pojechałam na zajęcia, bo mam alergię i siadło mi na krtań właśnie.
No ta, ale nie masz jakiegoś nawet krótkiej jakiejś próbki głosowej dla nas specjalnie?
No weź, no dwa wyrazy, dawaj, no.
Czegoś?
<laughs> No mogę coś spróbować.
No proszę.
Spróbuj, spróbuj.